Linki Master kontra Karolina Owczarz.
No nie, no życzę Owczarzowi, żeby wygrała, żeby nie robiła lipy, no.
Tybori kontra Zadyma.
Tybori.
Ferrari kontra Szczurek.
Pomidor.
Lody Sokołowski. Lody inne niż wszystkie. Sprawdź naszego TikToka i przekonaj się sam.
Szybkie typy z Andrzejem Grzebykiem na Fame dwadzieścia dwa Ultimate.
Bardzo, bardzo szybkie, bardzo szybkie.
Pierwsze. Bątkowski Polish Zombie.
Wrzosek.
Big Woman, czyli Tyburski kontra Park.
Tyburski.
Ła. Grek kontra Tazi.
Nie znam jednego ani drugiego, niech wygra yy, Grek.
Dobra. Alan kontra Tańcula.
Yy, Alan.
Tybori kontra Zadyma.
Zadyma.
Shelly kontra Wiewiór.
Wiewiór. Jak to w M M A, to Wiewiór.
Kieras kontra Crazy.
Yy, no nie, no crazy, sto procent.
Linki Master kontra Karolina Owczarz.
No nie, no życzę Owczarzowi, żeby wygrała, żeby nie robiła lipy, no.
Ferrari kontra Szczurek.
Yy, a Ferrari!
Aha, okej, czyli myślisz, że się zrewanżuje.
Ta.
Bestia z Tokio, czyli Gonciarz kontra Gimper.
Co to za stwory? Yy, nie wiem, remis.
Pasha Biceps kontra Diablo.
<laughs> Pasza.
Don Kasjo kontra Góral.
Góral. Bezapelacyjnie.
Super. Nie analizujemy e, turnieju, bo tam mogą być jokerzy i tak dalej.
Dokładnie. Tak jest.
Dziękuję. Andrzej Grzebyk, dziękuję bardzo.
Dzięki, pozdrawiam.
Dobra, szybkie strzały przed Fame dwadzieścia dwa Ultimate. Ze mną mistrz K S W Robert Ruchała. Lecimy od start, od, od początku, czyli Bątkowski Polish Zombie.
Polish Zombie.
E, Big Woman kontra Stormin, czyli Tyburski kontra Norman Park.
Norman Park.
Grek kontra Tazi.
Tazi.
E, Alanik kontra Tańcula.
Tańcula.
Tybori kontra Zadyma.
Tybori.
Shelly kontra Wiewiór.
Wiewiór.
E, Kieras kontra Crazy.
Kieras.
Linki Master kontra Owczarz.
Owczarz.
Ferrari kontra Szczurek.
Szczurek.
Bestia z Tokio kontra Gimper.
Gimper.
Pasha Biceps kontra Diablo.
Tu ciężkie. Mm. Pasza biceps.
Don Kasjo kontra Góral.
Góral.
No i tu już nie będziemy wchodzić w szeregi turniejowe, bo to już różnie może być, ale typy są. Dziękuję bardzo, Robert Ruchała.
Dziękuję bardzo.
Czołem Brygada, my jesteśmy z Mateuszem Borkiem i obstawiamy kartę Fame. Szybkie strzały. Mateusz, zaczynamy w takim razie pierwszy pojedynek Bątkowski kontra Polish Zombie.
Od razu zaznaczam, że wszystkie moje typy są takie, poprosił, powiedziałbym, na instynkt, na nosa, a nie z racji sympatii, bo tu akurat i bardzo lubię Filipa i Marcina, ale jeśli chodzi o typ sportowy, Marcin Wrzosek.
Eee, Tyburski kontra Park.
Też lubię Tybura, ale Park.
Turniej Grek kontra Tazi.
Grek.
Alan kontra Tańcula.
Alan.
Tybori kontra Zadyma.
Tybori.
Shelly kontra Wiewiór.
Wiewiór.
Kieras kontra Crazy. Kieras nowy kumpel Adamka i teamu.
Lubię Kierasa, ale szanuję bardzo Dawida. No myślę, że ciężka walka dla Kierasa. Po postawie, ale, ale z racji tego, że spędziłem z nim ostatnio więcej czasu, natomiast kompletnie mnie nie zdziwi yy, zwycięstwo Dawida.
Linki Master kontra Karolina Owczarz.
No, bardzo ciekawe zestawienie.
K jeden, małe rękawice. Nice.
Spodziewam się, powiem Ci, dużych problemów Karoliny Owczarz.
Typ?
No chyba, no wiesz co, może, może to będzie dziwne, ale coś mam takie przeczucie, że Marta.
Ferrari kontra Szczurek.
Pomidor.
Bestia z Tokio, czyli Gonciarz kontra Gimper.
Gimper.
Pasza Biceps kontra Diablo. M M A w butach.
No myślę, że jednak Diablo, chociaż wiem, że zrobił gigantyczne. Pasza postęp, świetny chłopak, bardzo go szanuję.
Main event Don Kasjo kontra Góral.
Easy job, Góral.
Dziękujemy bardzo, to było typowanie z Matim Borkiem.
Dziękuję.
Lody Sokołowski. Lody inne niż wszystkie. Sprawdź naszego TikToka i przekonaj się sam.